dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego. Czyli imieniny czy urodziny miesiąca, jak to mówią. <clears throat> Tutaj mamy uliki weselne. Tu mamy nóż komandosa i robimy przegląd. Jak u mnie zimują uliki weselne. Tak mniej więcej. To jest mniej więcej objętość pszczół, którą pokazał kolega z pasieki nieprofesjonalnej. U mnie w uliku weselnym więcej te pszczoły zajmują miejsca, więcej pszczoły jest niż u niego w ulu wielkopolskim. Pozdrawiam Cię, kolego, i życzę Ci, że tak powiem, wszystkiego dobrego. Twoje trzy uliczki pszczół, jak wystartują na wiosnę, <clears throat> słuchaj, w ogóle jak do, dotrwają, to nie wiem, czy miód z nawłoci weźmiesz, bo e, na akacje na pewno ci nie dojdą, na lipę też ci nie dojdą, potem jest długo nic, więc będziesz musiał karmić. No i w zasadzie nawłoć to chyba tylko do tak naprawdę zakarmienia na zimę. Może na drugi rok coś z tego będzie, o ile ci przeżyją. Oczywiście życzę ci jak najlepiej, żeby nie było, tak? Ja zrobię przegląd tych ulików moich weselnych. Pokażę ci, jak te moje pszczoły wyglądają. Pokarmu mamy tutaj świecącego bardzo dużo. W środku troszeczkę odsklepiły. No, skrajna ramka zawsze troszkę mniej pszczoły. Jeżeli chodzi o osyp, powiem wam, jest tam troszkę na dole, ale nie ma tragedii.
W grudniu to ja jeszcze ulików weselnych nie przeglądałem, ale czas na to, aby w końcu to zrobić. No, pszczoły, jak widzicie, tu jest multum, tutaj jest matka. W tym miejscu jest matka, nieopalitkowana, widać, to jest pszczoła mm, nasza tutaj regionalna Karolinka z mojego wychowu, po matce reproduktorce od mojego kolegi serdecznego Zbyszka Postuły, wiceprezesa Śląskiego Związku Pszczelarzy. Pozdrawiam Cię, Zbyszku, jak oglądasz, to są, e, to jest, ty jesteś architektem tej pszczoły. Ja jestem tylko skromnym pszczelarzem tak naprawdę, który skutecznie leczy te pszczoły i dba o nie, żeby nie głodowały, żeby miały dużo pokarmu, żeby miały odpowiednie warunki do zimowli. To są pszczoły bardzo łagodne, bardzo higieniczne. No myślę, że trzeba skończyć ten przegląd. Nie ma sensu po prostu tych pszczółek e, niepokoić, bo, bo nie ma sensu. Tu chciałem tylko pokazać, jaka jest temperatura. Temperatura u mnie jest dzisiaj, no teraz wziąłem termometr do ręki, to podskoczyła, ale dwanaście stopni jest. Oczywiście nie powinno się przeglądać w ten sposób pszczół, ale tu nie mam czerwiu, matka nie czerwi, w związku z tym pozwoliłem sobie zajrzeć i szybko go zakończyłem, żeby matki nie wychłodzić, żeby po prostu matka nie strutowiała. No i tak sobie przelecę po kolei, zobaczę kolejne uliki, które tutaj fantastycznie latają. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Również kolegę z pasieki nieprofesjonalna, który na pszczelarstwie moim hobby e, kibicuje, że tak powiem, moim wyczynom. E, w co piątym poście wyraża się, e, wyraża swoją opinię na temat gospodarki doktora Kwaska. Ja mu Ci życzę, kolego, żebyś miał e, w swoich ulach wielkopolskich mniej więcej hmm, jakieś sześć razy więcej pszczoły przynajmniej niż ja w ulikach weselnych. To tyle. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Jak się komuś podobała pszczoła Karolinka, e, krainka z mojego wychowu, e, to łapeczkę w górę proszę zasilić moje konto.